Jaki jest wazonik mały, ładny, fajny.
Witam Was, kochani, serdecznie. Zabieram Was dzisiaj do sklepu z używanymi rzeczami. Mam wielką nadzieję, że zobaczymy coś fantastycznego, coś fajnego. A po drodze koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Udostępniajcie wszędzie moje wideo, gdzie tylko się da, czy to na Facebooku, na Instagramie, jeżeli macie. Udostępniajcie wszędzie, to wtedy mój kanał będzie mógł się rozwijać i wszyscy będą mogli zobaczyć, jakie można fajne rzeczy dostać tutaj w Belgii, w sklepach z używanymi rzeczami. Słuchajcie, ja biorę jeszcze łyki wody, bo jak wiecie, wodę trzeba pić, trzeba się nawadniać. Czuję teraz, że mam dużo siły i zabieramy się, jedziemy do sklepu z używanymi rzeczami.
Jest tutaj krowa, domek, pani Normandię, 85 centów. Śliczny wazonik, ładne złocenia. No ale niestety nie powiem Wam, jaka sygnatura, bo jest zaklejone. Chyba że to odkleję. Zobaczymy. Czyli tak, tutaj mamy taka dekoracyjna rzecz. Français, widzicie, pokazana jest Francja.
A obrazek ma taki, widzicie? Taki ma obrazek, także dla dorosłych. <laughs> Euro 30, euro 30. Widzicie?
Taka to rzecz. Ale do czego to służy dokładnie, to nie wiem. Co my tu mamy? Taki talerz 2,20. O, można powiesić go na ścianę. Taki talerzyk 85 centów. A zobaczcie, tutaj jaki jest wazonik z pieskiem. Euro 85. I tutaj jeszcze takie puzderko 85 centów, ale to jest plastikowe. <laughs> O, zobaczcie, świecznik nawet ze świeczkami. Także euro 60. Dobre ceny. O, a to jest jakie ładne. Zobaczcie, 15 euro 30 centów. Ale śliczne. To się tak nawet obraca, widzicie? Można obracać. To jest chyba szkło. Tak myślę. A co tutaj mamy za butelki? 2,80. Styl taki Indiański. Także widzicie, o, takie jakieś tutaj muszelka jeszcze jest, koraliki. I takich butelek mamy dwie sztuki po 2,80. Do dekoracji. Czemu nie? To jest też ładne, takie z rybą, fajne. Aha, czyli świeczkę tu można włożyć. 2,60, fajna sprawa. Co my tu mamy? Takie wazoniki szklane, euro 60. Ten kosztuje 2,85. A i tutaj jest taka szkatułka, fajna, ciekawa dosyć. 4,60. Galery Werwik, zobaczcie. Taka naklejka Made in Italy. Made in Italy. I zobaczcie, taki świecznik bardzo ładnie zrobiony z muszelek. 2,10 euro. Dobrze sklejone to wszystko jest, także nie rozpadnie nam się. Dobrze to wygląda. Zobaczcie tu, jaki żółw. Taki żółw 60 centów. I tutaj jeszcze mamy taki wazon na styl egipski 4,60. Na styl egipski, widzicie? Jest takie wyżłobione. Tutaj jest taki wazonik z takim herbem, euro 85. A tutaj ma takie kwiatki i mamy, tutaj jest Bawaria. Zobaczcie, jaki tutaj jest fajny telefon. 3,30 kosztuje. Taki dekoracyjny. 3,30, a tu 4,60. To nie wiem, może gdzieś się odkleiła cena. Tutaj taki wybór torebek jest. To kosztuje 15,50. Taka torebka. Taka granatowy, ciemny. Tutaj jest taka beżowa 8,60. Niebieska jest. I niebieska kosztuje 5,10 euro. Są też takie o białe, 4,10 euro. Znowu taka beżowa, 6 euro. Tu jest jeszcze taka bordowa i granatowa. Tak, i brązowa jeszcze taka 3,10 euro.
Tutaj mamy buty i zobaczcie, jakie zauważyłam śmieszne buty. Takie buty, z tym, że one mają tutaj kwiaty jeszcze. 8 euro, 8 euro 10 centów. No i jeszcze takich butów to ja nie widziałam. Nie noszone nic. Dla jakiejś dziewczynki, proszę bardzo. Ale dziewczynka nie chciała nosić i oddała do sklepu z używanymi rzeczami. No cóż,
Nie każdemu musi się to podobać, ale pokazuję Wam, jakie są. O. Tutaj taka komoda jest dosyć ciekawa, całkiem ładny kolor. To znaczy się mi się bardzo podoba ten kolor. O, tak się otwiera. A, czyli tutaj jeszcze to się wysuwa. Taki to mebel, zobaczcie, widzicie? Tak, on kosztuje, ten mebel kosztuje 46 euro. Taka to jest cena.
Tutaj macie okazję zobaczyć spódnice, różne spódniczki w różnych kolorach, w różnych krojach, a także w różnych cenach. Są niektóre takie w kwiatki lub też gładkie, falbaniaste, brązowe, beżowe. No naprawdę, naprawdę jest wybór. No i w sumie myślę, że cena też jest bardzo dobra. Ja teraz za chwilę coś sobie tutaj wybiorę i zabiorę Was do przebieralni i zrobimy sobie takie szybkie mierzymy. Tylko trudny wybór, kiedy widzisz tego wszystkiego tak dużo.
Zobaczcie, tutaj jeszcze taką znalazłam świetną sukienkę. Taka czerwona i ona w takie kwiatki białe jest. Ale jest świetna. Taka przewiewna, widzicie? Ale jest super. Taka na guziczki tutaj. Ładne rękawki. To będzie bawełna. Ja zaraz Wam pokażę skład tej sukienki. Ale jest świetnie szyta. Taka ładna, elegancka. Fajny ma kołnierzyk. O. Guziczki zapinane od góry do dołu. Fajnie się w niej czuje, słuchajcie. I tutaj ona cenowo wypada 6 euro. 6 euro 10 centów. Powiem Wam, że fajnie jest tutaj w tej przymierzalni, bo dobre światło jest. O, widzicie? I te rękawki można jeszcze też tak zrobić sobie. Także też fajnie. Także też fajnie by to wyglądało. I tu już Wam pokazuję, jest taka właśnie, taki jest właśnie skład i to jest chyba coś powiązane z wiskozą, o ile się nie mylę. Ale świetna jest sukienka.
Widzicie, zadbana. I to jest taka marka, to jest SK. Jeszcze dorwałam taką sukienkę, bardzo ładna, delikatny róż, powiązana z takimi białymi paskami. Także w ogóle zobaczcie, jak fajnie jest skrojona tutaj. Jeżeli chodzi o dekolt, czyli w takim kwadracie, jest to taka gumka. Dekolt na takiej gumce. Fajna taka falbana jest. W tej sukience bardzo dobrze się czuję. Także widzicie, próbuję się tutaj ruszać, żebyście widziały kobietki mniej więcej, jak ona tutaj leży na mnie. Z tyłu też ma taką falbankę. Jest bardzo, bardzo wygodna. Lub też oczywiście można zrobić tak. Tak też można zrobić. Takie jakieś fajne buty dobrać jeszcze do tej sukienki i naprawdę można elegancko wyglądać. Chociaż ja Wam powiem, że nawet trampki też by pasowały. To jest takie moje spostrzeżenie oczywiście.
Oh, ja już wróciłam, słuchajcie, ale mrozik, mrozik dzisiaj u nas był. Tak zimno na dworze, słuchajcie, że normalnie, ja nie wiem. A napiszcie mi, jaka pogoda u was. Macie słońce czy jak? A słuchajcie, wróciłam już taka głodna. Jestem już taka głodna. Wiecie co, takie chodzenie w ogóle? Takie chodzenie to naprawdę czasami potrafi zmęczyć. Także ja już jestem rozebrana. No, jeszcze muszę wziąć moją torebkę i ja już pędzę. Ja już pędzę, słuchajcie, szybko do kuchni, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo głodna.
Ja teraz sobie przyszykuję sobie omleta, bo jestem ciekawa, czy też często przyrządzacie omleta, czy nie. Bo u mnie to wygląda tak. O, widzicie, tutaj już mam jajeczka. Teraz sobie pokroję pomidorki. Ja zawsze takie biorę te małe pomidorki i sobie w taki sposób właśnie kroję. U mnie wygląda tak, że omlety <laughs> jemy prawie codziennie. Kiedyś to były, wiecie, takie jajka smażone, albo często też robiliśmy sadzone, a teraz po prostu idziemy w omlety, bo nam tak jakoś posmakowało ostatnio. Tu mam jeszcze cebulę. Ja czerwoną cebulę sobie zrobię.
Czerwoną cebulę, bo ostatnio jakoś tak, słuchajcie, polubiłam tą czerwoną cebulę i wolę sobie dodać tą czerwoną cebulę, aniżeli tą białą. O, ja lubię akurat dużo cebuli, słuchajcie. Teraz sobie to wszystko wsypię tutaj, bo wróciłam z tych sklepów z używanymi rzeczami. Jestem, wiecie, taka głodna. W sumie tutaj powinien być szczypiorek, ale ja tego szczypiorku nie mam, więc dałam sobie cebulę taką czerwoną, to też tak może być. Ja sobie zawsze tak mieszam w miseczce i za chwilę będę przyprawiać mojego omleta. Jestem ciekawa, czy przyprawiacie w taki sam sposób jak ja. Ok, mamy wymieszane i teraz idą moje przyprawy. A moją przyprawą jest po prostu sól, szczypta soli, może jeszcze trochę, ok. I kolejną moją przyprawą jest polski lubczyk, suszony lubczyk. Lubię też świeży lubczyk, ale ten tutaj suszony naprawdę mi nie przeszkadza. Bardzo dobrze również smakuje. I do tego dodaję paprykę wędzoną. Wiecie, jakie to jest pyszne? Słuchajcie, palce lizać normalnie, palce lizać. Jest takie pyszne. Właśnie ta papryka wędzona, ona tak dodaje smaku. Moje dzieci z kolei wolą paprykę słodką, a ja wolę paprykę wędzoną. Jestem ciekawa, jak przyrządzacie swoje omlety, czy z szynką, czy z kiełbaską, a może z boczkiem. Teraz mam tutaj uszykowane masełko, rozpuści się i dodam mojego omleta. Ok, patrzymy, czy już jest dobre. Jeszcze nie. Teraz czas przerzucić na drugą stronę. Wiecie co, nie zawsze się udaje, ale zobaczymy. Bo to zależy, jak ciężki jest ten omlet. Trzymajcie kciuki. O, voila. Jeszcze chwilę dojdzie. Ok. Ok, myślę, że już jest gotowy. Wygląda naprawdę apetycznie. Możemy przerzucać mojego omleta na talerz. I będę zajadać się właśnie takim omletem, a do tego kanapeczka takiego chleba. To smacznego.